W momencie diagnozy dowiadujemy się, czym jest mukowiscydoza, że jest to choroba, w której istotnym czynnikiem wpływającym na długość życia jest liczba przebytych infekcji. A najcięższe z tych infekcji to są infekcje wynikające z tak zwanych zakażeń krzyżowych, często szpitalnych, jeżeli nie są zachowane odpowiednie warunki hospitalizacji. Dowiadujemy się też, że ta dziesięcio- bądź nawet piętnastoletnia różnica w długości życia chorych na mukowiscydozę w Polsce i w Europie Zachodniej wynika właśnie z różnicy w warunkach hospitalizacji. I wtedy zdajemy sobie sprawę, że mamy do czynienia z paradoksem. Ponieważ opiekę i leczenie naszym dzieciom zapewnia wspaniały, oddany zespół lekarzy i pielęgniarek. Natomiast są oni zmuszeni do pracy w bardzo trudnych warunkach lokalowych i sanitarnych. Z mojej perspektywy, po diagnozie synka, bardzo dużym ciężarem, bardzo dużym balastem była właśnie świadomość, że te nieadekwatne warunki hospitalizacji zapewniane obecnie naszym dzieciom najzwyczajniej w świecie zabierają im wiele lat życia. I proszę sobie wyobrazić naszą radość w momencie, kiedy uświadomiliśmy sobie, że Dziekanów to wszystko zmieni.
Witam wszystkich w Dziekanowie Leśnym, zupełnie niesamowitym nowym ośrodku dla chorych z mukowiscydozą. A niesamowitym i unikalnym, no nie tylko w skali polskiej, ale też rzadkością w skali europejskiej, światowej jest to, że jest naprawdę wszystkie elementy izolacji pacjentów z mukowiscydozą między sobą, zarówno na oddziale, jak i w poradni, zostały tutaj dokładnie zaplanowane i zrealizowane. A dlaczego muszą się pacjenci między sobą izolować? No, ponieważ niestety mają predyspozycję do przewlekłych zakażeń układu układu oddechowego florą patogenną. I niestety przekazywanie tych bardzo opornych szczepów między sobą jest bardzo dla nich groźne, ponieważ pogarsza funkcję układu oddechowego, a przez to no, skraca szanse na, na długie, normalne życie. Mamy tu oddział, gdzie będzie możliwość hospitalizacji równocześnie dwunastu chorych, ponieważ dwanaście mamy sal, a nie będziemy kłaść ze sobą chorych w jednej sali. To drugie łóżko tutaj na sali jest przeznaczone dla osoby towarzyszącej, dla rodzica czy opiekuna chorego dziecka. Również przełomowa jest nasza poradnia, ponieważ poradnia będzie trochę wyglądała jak oddział, ponieważ w tych pięciu pomieszczeniach będą odrębne węzły sanitarne i pacjent ze swoją rodziną i opiekunami nie będzie siedział i czekał w poradni, tylko wchodził bezpośrednio do takiego pokoju konsultacyjnego i w tym pokoju konsultacyjnym będą go konsultowali wszyscy potrzebni specjaliści, czyli lekarz, pielęgniarka, psycholog, fizjoterapeuta, dietetyk, no i wszyscy wymagani inni specjaliści. No, ponadto przyjdzie tutaj pracować cały bardzo doświadczony zespół lekarzy, innych specjalistów z Instytutu Matki Dziecka, gdzie no, była szansa doskonałego wyszkolenia ludzi, ponieważ no, cały czas było prowadzonych około czterystu pacjentów chorych z mukowiscydozą. No, natomiast z uwagi na stare budynki, infrastrukturę instytutową, nie było już szansy na rozbudowę i stworzenie nowoczesnych warunków umożliwiających prowadzenie chorego wedle tych najnowszych standardów europejskich. No, mało tego, są również apartamenty dla rodziców, gdzie rodzice, którzy będą chcieli z dziećmi przyjechać na konsultacje w systemie dziennym, będą mogli się zatrzymać. No, jeszcze mamy tutaj dodatkowy bonus, ponieważ no, znajdujemy się praktycznie na terenie Kampinoskiego Parku Narodowego, czyli mamy wspaniałe powietrze. Tak więc no, mamy nadzieję, że, że te warunki przy dobrym również jakby wyszkoleniu, zrozumieniu chorych, ich rodzin, przy świetnym zespole, który tym przechodzi, przy, przy pomocy towarzystwa, które jest zaraz obok, no, przyczyni się do tego, że wreszcie zmieni się oblicze mukowiscydozy w Polsce i że wreszcie będzie to choroba przewlekła, z którą można całkiem normalnie i dobrze żyć.
Pamiętam dokładnie ten dzień, kiedy okazało się, że jestem w ciąży. To był jeden z najpiękniejszych dni w moim życiu. Razem z mężem staraliśmy się o dziecko i byliśmy przeszczęśliwi. No niestety przez jakiś czas po porodzie nie wszystko było okej. Co się okazało? Po sześciu tygodniach dostaliśmy informację z Instytutu Matki i Dziecka, że podejrzewano, podejrzewają u syna ciężką chorobę genetyczną. Diagnoza potwierdziła się już niedługo potem na oddziale w Instytucie Matki i Dziecka usłyszeliśmy, że jest to mukowiscydoza. Na szczęście pojawiła się nadzieja. Niedługo potem poznaliśmy fantastycznych ludzi z Polskiego Towarzystwa Walki z Mukowiscydozą, którzy pokazali nam, że z tą chorobą da się żyć. I, i, i warto walczyć, wa- warto nadal mieć marzenia, a jednym z takich na- marzeń naszych jako rodziców chorego dziecka było to, żebyśmy mieli godne warunki do, do leczenia naszych dzieci. I wszystko zmierza do tego, że już niedługo będziemy leczyć się w naprawdę przyzwoitych warunkach w, na, na nowym, odremontowanym oddziale w Dziekanowie Leśnym. Daje mi to ogromną nadzieję i gdzieś taki wewnętrzny spokój, bo sam fakt e, mm, polepszenia warunków, jeśli chodzi o leczenie, e, daje mojemu synowi szansę na dłuższe życie. Minimum dziesięć piętnaście lat. To jest, to brzmi abstrakcyjnie, jeśli się o tym mówi tak po prostu, że dzięki nowemu miejscu do leczenia ktoś może ży- żyć dłużej, ale tak jest, tak po prostu jest i jest to no, coś fantastycznego.